W trakcie ostatniej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego radni po raz kolejny podejmowali uchwały dotyczące pomocy społecznościom lokalnym i regionalnym na Ukrainie. Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku Wojewódzkiego, uważa, że powinniśmy już teraz zastanowić się nad pomocą Ukrainie poprzez współpracę opartą w przyszłości o inicjatywy gospodarcze, które będą korzystne dla obu stron, ale przede wszystkim będą w nich uczestniczyć przedsiębiorcy z naszego regionu.
Chciałbym jak gdyby y, upomnieć się o pewną rzecz. Y, przeznaczamy dwieście tysięcy w imieniu podatników naszych y, współziomków. Ja, y, najwyższa pora, aby pojawiło się tutaj y, y, bardziej pragmatyczne działanie, a nie emocjonalne. Bo tyle, co mieszkańcy Polski, tyle co mieszkańcy Podkarpacia włożyli serca przez emocje i faktycznych, faktycznej pomocy, to najwyższa pora, aby zacząć równoważyć. To znaczy, żeby wielcy tego świata nie wyprzedzili nas w działaniach zmierzających do pomocy poprzez współpracę na dziś i w przyszłości z Ukrainą. Doniesienia prasowe od czasu do czasu mówią, jak klaruje się pewna sytuacja geopolityczna i, i odnoszę wrażenie, że pociąg już jedzie. I dlatego chciałbym usłyszeć, bo już taki wniosek złożyłem na Komisji, e, Komisji Współpracy z Zagranicą, wreszcie jakiś szereg inicjatyw o charakterze gospodarczym, które rokują w przyszłości na współpracę podkarpackich przedsiębiorców. Y, oczywiście samorząd ma ograniczoną możliwość, bo nie prowadzi działalności gospodarczej, ale reprezentuje nasze interesy. I tutaj y, nie chcę kategorycznych sformułowań y, dokonywać, ale daję ku otrzeźwieniu, żeby równoważyć działanie serca z działaniem głowy.
Radny Stefan Bieszczad twierdzi, że należy podejmować takie decyzje, które w przyszłości zapewnią możliwość realizacji inwestycji na Ukrainie przedsiębiorcom z Podkarpacia. W tej sprawie zgodził się z przewodniczącym Stefanem Bieszczadem marszałek Władysław Ortyl, który powiedział, że już teraz takie działania są prowadzone przez Samorząd Województwa Podkarpackiego, ale w przyszłości będą jeszcze bardziej zintensyfikowane. Marszałek uważa też, że na ten bardzo ważny temat, który poruszył przewodniczący Stefan Bieszczad, powinna odbyć się osobna debata na jednej z najbliższych sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
Chcę odnieść się do tego ważnego problemu i ważnej kwestii, którą poruszył pan Stefan Bieszczad. I ja myślę, że no, nie chciałbym dzisiaj zdeklarować, ale tu czas rzeczywiście pociąg już jedzie, to, to nie ulega wątpliwości. Ja powiem o kilku działaniach, które są prowadzone w tej chwili, ale no tak miałem na myśli, żebyśmy jakąś debatę zrobili na, na przyszłą, przyszły sejmik. No, tego też nie możemy wykluczyć, bo tutaj trzeba się spieszyć. Myślę, że można też zrobić to na Komisji Gospodarki wcześniej, e, dlatego że no, przyszła sesja będzie absolutoryjna, będzie raport o stanie województwa, no też będzie jakiś czas, no, będzie dużo tego, ale jak sprawa ważna, to można tego zrobić. Proszę Państwa, samorząd województwa podkarpackiego widzi realną szansę na wzięcie udziału w tej odbudowie przez oczywiście takie argumenty jak nasze geopolityczne, strategiczne położenie. To jest dowód na to wprost, mając na uwadze i autostradę, i drogę S dziewiętnaście, i mając na uwadze też nasze w szczególności lotnisko. Także podstawy do tego mamy. Sytuacja jest taka, że nasze województwo jest skomunikowane z Ukrainą szerokim torem i także jest skomunikowane torem normalnotorowym, co Państwo na pewno wiedzą, ale potwierdzę, że <clears throat> po stronie ukraińskiej <clears throat> te tory są bardzo intensywnie odbudowywane. Mam tu na myśli Chyrów, mam tu na myśli też oczywiście, tak, gotowe są i to no, można powiedzieć, że tutaj nawet troszkę później u nas się to dzieje, no, ale też, też jest w tym zakresie ruch. Także te moce jak gdyby infrastrukturalne są, panie przewodniczący. Teraz tak, Agencja Rozwoju Regionalnego R A R w Rzeszowie prowadzi konkurs startupów i tam też biorą startupy z Ukrainy. Otworzyliśmy też taką formułę otwartą inkubatora przedsiębiorczości otwartego, rozproszonego dla firm ukraińskich. Pierwsze rozmowy i tam kontakty są. Druga sprawa, kolejna sprawa jest taka, że też no, mamy kilka rozmów z inwestorami, zapytań i tak dalej. To się oczywiście dzieje. No i też, proszę Państwa, ja staram się na Komitecie Regionów artykułować te rzeczy. Ostatni mój wyjazd na sesję plenarną był na tyle owocny, że było kilka spotkań, kilka, że tak powiem, debat, w których brałem udział, ale no to debaty to jeszcze wszystko nie załatwia. I z drugiej strony też jesteśmy w porozumieniu z obwodem lwowskim, bo chcemy po prostu no, Zacząć przekazywać im nasze kompetencje, prawda, do odbudowy, czyli jak wykorzystywać środki, jak wdrażać regionalne programy, wykorzystywać środki europejskie, jak budować specjalne obszary do inwestowania, prawda? No chcemy szkolić, bo tam kadr naprawdę potrzeba, prawda? Także tak to wygląda. Część rzeczy będzie.
Radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego, doceniając bardzo dużą pomoc, jaką mieszkańcy naszego województwa udzielili i cały czas udzielają uchodźcom z Ukrainy, uważają jednak, że już teraz powinniśmy starać się o aktywny udział naszych firm w procesie odbudowy Ukrainy. Ostatecznie podczas sejmiku radni kolejny raz podjęli uchwałę i przekazali dwieście tysięcy złotych na pomoc, szczególnie dla dzieci z kraju, w którym toczy się okrutna wojna.